Przyjmuje pan księdza po kolędzie?
To zależy, czy akurat jestem w domu, czy nie. Jeśli jestem, to tak.
Jak przebiegają takie wizyty?
No tak jak kolęda przebiega, raczej scenariusz jest jednoznacznie ustalony.
No, najbardziej fascynujące jednak to były te spotkania, jak byłem mały. No, jak pamiętam, przychodził ksiądz, to było wydarzenie. No, głaskał po głowie, dawał obrazki, pytał czasami trochę, jak na religii. 5 przykazań kościelnych, 7 grzechów głównych, do dzisiaj pamiętam, przepytywał, dawał obrazki. No to było bardzo, bardzo przyjemne. Często jeszcze ksiądz, no rodzice mówili, jak ksiądz kończy kolendę, to jeszcze zapraszamy do nas, proszę przyjść jeszcze na kolację. No ksiądz mówi, no tak, ale już tych ciastek, herbat wypiłem tyle. No ale może, no czasem przychodził, czasem nie.
Nie widzimy takiej potrzeby, żeby przyjmować księdza po kolędzie, chociaż wiele, wiele lat temu to się nam zdarzyło i ku mojemu zdumieniu na drugi dzień mogłem o tym przeczytać i zobaczyć zdjęcia w Super Expressie.
A dodatkowo pan z tego wyniósł jakąś naukę z tego spotkania?
Że w szeregi Kościoła również wkrada się taka tendencja do uprawiania rozmaitego PR-u.
Ja jestem z katolickiej tradycyjnej rodziny wiejskiej. Ksiądz ogłasza, kiedy poszczególne wsie odwiedza, czy części wsi. I wtedy, kiedy jest, czekamy. Przychodzi. I tradycyjnie jest to modlitwa, a później rozmowa o sprawach parafii, o sprawach rodziny, także czasami o polityce, jak przy każdym spotkaniu.
A jak wygląda taka rozmowa o polityce z księdzem?
Normalnie tak jak z panią, tak jak z każdym innym człowiekiem, z każdą inną osobą, tak i z księdzem.
Czyli ma wyraziste poglądy, próbuje jakoś przekonywać do swoich?
Pani redaktor, ksiądz to też człowiek, ma prawo do różnych poglądów, a tak jest szczególnie w parafiach wiejskich, małych parafiach, że najczęściej jestem przez kilka, czasami kilkanaście lat, więc jest to członek tej wspólnoty, z którym się żyje tak jak z sąsiadem i rozmawia się w podobny sposób.
Wszystkie spotkania z księżmi są ciekawe. My politycy tym się różnimy od księży, że księża zapewniają szczęśliwość po śmierci, a my musimy działać na to, żeby za życia spełnić, więc no, dzielimy się wrażeniami, jak komu idzie.
Jak im idzie?
Myślę, że wie pani, to Stwórca oceni.
Przyjął pan kiedyś księdza po kolędzie?
Domokrążców, którzy zbierają koperty, nigdy nie przyjmuję, ale oni co rok pukają do moich drzwi, otwieram, witamy się. Kiedy mówię, że nie mam koperty, to rezygnują.
Sami z siebie rezygnują. Nigdy nie chcieli wejść po prostu porozmawiać?
Nie, otwierają kajet i robią jakieś notatki.
Znam takie przypadki, że ksiądz Nie przyjmuje ofiary wtedy, kiedy widzi, że sytuacja materialna domowników jest zła. W mojej parafii na przykład zawsze przed świętami są anonimowo przekazywane paczki dla najuboższych rodzin. Niewątpliwie tego rodzaju wsparcie jest realne.
A pan też jest takim anonimowym darczyńcą?
Tak, ja też anonimowo ofiarowuję takie wsparcie. Anonimowo, chcę to podkreślić, bo myślę, że to jest bardzo ważne.
Na pewno Kościół robi dużo dobrego, aczkolwiek gdybyśmy już mieli wybierać, to pewnie ja bym wspierał i wspieram WOŚP, chociaż na przykład też pomagałem księdzu Augustyńskiemu, to taki znany w Krakowie ksiądz, który ma takie stowarzyszenie, może pani rektor słyszała, Siemacha, i który też robi bardzo dużo dobrego. I ja w swoim czasie no przynajmniej kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt tysięcy przekazałem łącznie na działalność Siemachy.
Z całą pewnością środki przekazywane na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są w moim przekonaniu zdecydowanie lepiej wydatkowane, a przede wszystkim służą obywatelom i wiemy, na co są przeznaczane.
Są to na ogół ofiary oddzielnie na kościół, oddzielnie na kolędę, oddzielnie na potrzeby parafii. To nie ma w tym nic dziwnego. To jest normalny, tradycyjny polski zwyczaj.
Kościół jest na tyle bliską mi wspólnotą, że również czuję się odpowiedzialny za jej stan finansowy i ekonomiczny i staram się pomagać na tyle, ile jest to możliwe, ale tak jak mówię, jest to wyjątkowo indywidualna sprawa.